Unia Skierniewice i Mławianka Mława. Tak dawno Kamil odbierał koszulkę z napisem sto za sto bramek, już tych bramek jest sto czternaście, a dzisiaj został nasz Kamil laureatem rankingu Piłkarskie Orły. W marcu i właśnie otrzymuje specjalny medal. Wielkie brawa, dwadzieścia dwie bramki. I Kamil Sabiło jest liderem klasyfikacji strzelców.
No niestety, no cóż, no, jesteśmy sobie sami winni, tutaj można dużo rzeczy mówić, ale pierwsza rzecz, no nie możemy doprowadzić do takiej sytuacji, że co do, dośrodkowanie w pole karne, zagranie Mławy to jest, to jest zagrożenie. Kiedy tak ciężko trzeba pracować na to, żeby zdobyć bramki. No to, to jest, ja mam największy zarzut i największe pretensje mam o to, że, że tak łatwo traciliśmy dzisiaj bramki. No to, to nie był, to nie graliśmy tak jak do tej pory, jeśli chodzi o grę defensywną i to się po prostu na nas zemściło, bo z ofensywy zgadzam się, no mieliśmy mnóstwo sytuacji, trzeba było to wykorzystać więcej i, i, i może byłoby inaczej. Gdybyśmy, myślę, że gdybyśmy odskoczyli generalnie na, na, na odległość dwóch bramek, różnicy dwóch bramek, to na pewno byśmy ten mecz wygrali. Natomiast, natomiast no, no nie, nie udało się, ale za trzy razy wychodziliśmy na prowadzenie. No nie możemy doprowadzać do tego, że, że za chwilę tracimy, tracimy bramki. No, no druga sprawa, no to jest też no moim zdaniem skandaliczne sędziowanie. No to, to nieprawdopodobne wręcz wyczyny trójki sędziowskiej. Ja, ja, ja staram się naprawdę nie mówić e, o tym, bo każdy popełnia błędy, ale naszym zdaniem dwa ewidentne rzuty karne. No ten drugi jest nieprawdopodobnie, to widać na zdjęciach, przed chwilą fotograf mi pokazywał, jak zawodnik był, ten, Sabiło Kamil był łapany przez, przez przeciwnika e, w pół i a w, rozmawiam z sędzią, on mówi, że to nie jest karny. No to ja nie wiem, co to jest, co jest karnym. No nie wiem, no, ja już się gubię, nie ukrywam w tych, w tych zawiłościach przepisów piłki nożnej. Po prostu robimy, robimy z piłki coś, coś co, co nie podoba się ani kibicom, ani, ani, ani komukolwiek innemu, bo, bo w pewnym momencie wypaczamy w ogóle całą ideę tego sportu. A już nie ukrywam, że to, co się zdarzyło dzisiaj w Grodzisku i co zrobiła Olimpia Elbląg, to jest po prostu już, ta liga staje się śmieszna. Jeśli do, będziemy dopuszczać do takich sytuacji, to po prostu będzie śmieszna liga, bo my, żeby, żeby gonić, żeby pracować na, na, na dobry wynik, musimy zasuwać w każdym meczu e, z przeciwnikiem grającym w pełnym składzie. Grali, pojechaliśmy do Elbląga, Elbląg w pierwszym, po pierwszej połowie wystawił najle-, najsilniejszy zespół. My musieliśmy mocno zapracować i dzisiaj to było widać też, no bo gramy co trzy dni, jest końcówka sezonu, wszyscy są Troszeczkę podmęczeni, no i gdzieś tam ta koncentracja też nie była taka jak trzeba. Wygraliśmy tam siedem zero, ale grając sześćdziesiąt minut z podstawowym ich składem, tak? Dopiero później to się gdzieś tam posypało i grając z tym podstawowym składem wygrywaliśmy cztery zero. Dzisiaj e, Grodzisk robi sobie sparring, gra z dzieciakami, bawi się, nie traci sił na, na kolejne mecze. No ja nie wiem, czy to komuś zależy na tym, żeby, żeby to akurat Grodzisk awansował, czy coś, no nie wiem. No tym bardziej, że akurat tak się złożyło, że Pogoń przejmuje przeciwników po nas. Dla mnie to jest, dla mnie to się powoli staje śmieszne. Nie ukrywam rozgoryczenia, jestem zły, ale, ale przede wszystkim jeśli chodzi o wynik, no to jestem zły na, na nas, no bo my troszeczkę no tutaj nie, nie tak powinniśmy zagrać i jesteśmy, e, jesteśmy rozczarowani, nie ukrywamy, że, że zdawaliśmy sobie sprawę, że żeby myśleć, marzyć jeszcze o czymkolwiek, to musieliśmy tak naprawdę wygrać wszystkie mecze do końca. No tutaj dzisiaj gdzieś tak te, te, to, co się stało, raczej, raczej no, grzebie nasze marzenia. No, no ale, ale trudno, no. Będziemy walczyć na pewno do końca, póki są matematyczne szanse. Natomiast no, boli mnie też to, że w tej sytuacji, e, przy tym ewidentnym naszym zdaniem karnym, e, dostajemy dwie żółte kartki, które eliminują dwóch bardzo dobrych zawodników z meczu ze Świtem, który no, piłkarsko jest dużo lepszy od, od, od Mławianki, to też trzeba sobie zdawać sprawę. Chociaż Mławianka dzisiaj też pokazała, że że to, że zajmuje chyba czwarte czy piąte miejsce w tabeli wiosny, no to, to, to nie jest przypadek. No, no zasługiwała, zasługiwała na to, bo, bo mimo wszystko potrafiła dobrze zareagować. Mimo że się broniła jedenastoma zawodnikami w polu karnym, to kiedy traciła bramkę, potrafiła wyjść z inicjatywą i, no i gdzieś tam nas zaskoczyć. No i także chwała, chwała Mławie, bo pokazała się z dobrej strony. No my dzisiaj zagraliśmy słabszy mecz i, i niestety się to na nas zemściło.